Jest dym. Zajebiście. <clears throat> Streamek odpalony, zaraz ludzi się no schodzi. Będzie dobrze. Kurwa, tysiąc subów muszę nazbierać, żeby zarabiać pieniądze, czaisz? Od tysiąca subskrypcji przechodzę jakąś tam kurwa eliminację i wtedy mogą mi dać tam. Nie wiem. Przecież już kurwa to było. Kto wypije najwięcej energetyków? Bo przecież to już kurwa kiedyś było. Kruszwil powtarza filmy, co jest? Lol. Przecież to na starym kanale było, jak go zbanowali na tamtym. Ale jaja. O, kamerzysta czterdzieści cztery minuty. Rzuciłem palenie po sześciu latach. Kamerzysta już u siebie kurwa filmy robi. No to nieźle.
Witam, z tej strony kamerzysta. W dniu każdego człowieka przychodzi taki dzień, w którym musi coś zmienić. Jak wiecie albo nie wiecie, od sześciu lat, może siedmiu, jestem nałogowym palaczem. Sytuacja doszła do takiego stopnia, że ostatnimi czasy potrafiłem wypalić od trzech, nawet cztery paczki dziennie. Od trzech do czterech paczek dziennie. No to było naprawdę tragiczne. Szlug za szlugiem. No i ostatnimi czasy coś się pokomplikowało z moją sytuacją zdrowotną. Przedwczoraj wstałem i, i zacząłem pluć krwią. Po prostu pluć krwią z płuc. Byłem u lekarza, no prognozy nie są zbyt ciekawe. Jeżeli nie rzucę palenia, no to będzie ze mną naprawdę, ale to naprawdę kiepsko. No mogę nawet po prostu odejść na drugi świat, dlatego jestem zmuszony rzucić palenie. I to nie jest blef, naprawdę pluję krwią. Zaraz zresztą pewnie dostanę napad, tak to się nazywa, napad kaszlu i wtedy pokażę wam, że, że jest to prawda. Tylko musimy na taki napad kaszlu poczekać. Cóż, w każdym razie w dzisiejszym odcinku rzucam całkowicie palenie. Zobaczycie pierwsze dwadzieścia cztery godziny od odstawienia papierosa i to, jak będę się zachowywać, jak to wszystko będzie przebiegać. Boję się tego, no ale tak jak powiedziałem, jestem zmuszony, żeby to zrobić. Także zapraszam Państwa do oglądania. No, także ten, także to nie jest żaden blef. Mam nadzieję, że ci, którzy nie chcieli tego oglądać, po prostu sobie przewinęli. To nie jest żaden, żaden ketchup czy coś.
Mam kurwa creepera na chacie.
To jest po prostu krew. No, szczerze mówiąc, nie jest to za ciekawe.
Aha. Czemu koty go nie odstraszają? Co jest?
Przepraszam bardzo. Także, jak widzicie, jestem zmuszony. Zmuszony, żeby rzucić palenie. Aktualnie od ostatniego papierosa wypaliłem, szczerze przyznam, wypaliłem papierosa przed chwilą. Od ostatniego wypalenia papierosa minęło jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Widzę się z wami za półtorej godziny. Po dwóch godzinach pierwsza moja reakcja na odstawienie papierosów. A za tą scenę przepraszam, no ale chciałem wam pokazać też, do czego prowadzi nałogowe palenie.
Kamerzysta nam padnie niedługo. Po szlugach. Ale
No, Wam jako oglądającym może wydawać się, że jest to dosyć łatwe, ale dla mnie jako nałogowego palacza, no jest to naprawdę mega, mega ciężkie. Minęło jakieś czterdzieści minut, pojawiły mi się już delikatne dreszcze, lekko jestem poddenerwowany, lekko jestem poddenerwowany, ale to jest jeszcze do wytrzymania, tak? Cały czas mi ręka lata, żeby po prostu złapać coś w rękę i żeby po prostu móc, móc zapalić.
O kurwa, kurcza, ten jest zombie na kurczaku z żelaznym mieczem.
No nie jest to przyjemne. Już zaczyna powoli wariować mi ciało, tak?
Rzadkie, rzadkie, rzadkie.
Odmawiać posłuszeństwa w niektórych aspektach. Nie spodziewałem się, że będzie to takie ciężkie, że po czterdziestu minutach będę musiał robić pierwszą relację.
Co ta kura mnie goni? Ale ja ją steruję tą kurą.
Myślałem, że spokojnie wytrzymam dwie godziny.
Rzadsze jest mały villager na kurczaku.
No cóż, będę musiał wytrzymać tak czy siak, ale chodzi po prostu o sam fakt, że, że jest to naprawdę, naprawdę ciężkie.
No to tak jest właśnie. A, aż villager, no w sumie. Jeszcze ten mieczyk z nią wypadł.
Okej, także minęły jakieś dwie godziny od ostatniej wypalonej fajki. Jest naprawdę, ale to naprawdę źle. Ciało już zaczyna odmawiać mi posłuszeństwa, ale tak już naprawdę zaczyna odmawiać posłuszeństwa. Jestem cały spocony. Zrobiłem sobie coś w stylu szluga, który ma imitować po prostu szluga i... i funkcję zaciągania się. Jest to wykonane ze słomki, po prostu żeby coś mieć w rękach. Mało to pomaga, ale zawsze czuję, że coś mam w rękach. Mogę zachowywać się jak chory psychicznie, nawet w tym momencie, ale po prostu organizm tak walczy z brakiem nikotyny, że jestem cały spocony, nie myślę logicznie, jestem poddenerwowany, mam ochotę coś rozwalić, naprawdę mam ochotę coś rozwalić, naprawdę mam ochotę coś rozwalić. Przed chwilą po prostu wywróciłem krzesło z niewiadomych przyczyn. Jest źle, jest mega, mega źle. Minęły dopiero dwie godziny, boję się, że, że po prostu tego nie wytrzymam, a muszę to wytrzymać, bo po prostu no skończę na drugim świecie, także, także nie wiem, będę musiał jechać po jakieś plastry, nikotin czy coś, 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 coś w tym
Kurwa, ja mam te pióra.
No, ja muszę sobie kurwa uporządkować
stylu, bo jest coraz gorzej, jest coraz gorzej, już widzicie, że, że
Co?
swój ender chest.
wykonuję jakieś dziwne ruchy, nie wiem dlaczego je wykonuję, zazwyczaj tak się nie zachowuję.
<laughs> Muszę uporządkować swój ender chest.
Jest bardzo, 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 bardzo źle, bardzo źle.
Dokładam bałagan.
Minęły cztery godziny, stłukłem kubek, na szczęście był pusty, już podnosiłem delikatnie, tracę kontrolę nad rękoma, muszę coś trzymać po prostu, muszę wziąć tą słomkę z powrotem i trzymać ją, bo po prostu nie wytrzymam. Jest, jest coraz gorzej. cztery albo cztery, cztery i pół godziny, zaraz sprawdzę ile dokładnie. Okej, minęło siedem osiem godzin, wyszedłem właśnie do apteki kupić plastry, bo dłużej już nie wytrzymam. Z plusów zaczynają pojawiać się plusy, a oprócz tego, że cały drżę, jestem przepocony i ciężko mi się oddycha, bo ciężko mi się oddycha, to zacząłem odczuwać różne
Ty, masz szczęście?
No.
zapachy, jak spaliny, las, świeżo
Szczęście.
No mam, mam.
ścięta trawa. Nie wiem, czy rozumiecie, co mam na myśli, bo pewnie takie zapachy na co dzień odczuwacie, jeżeli nie jesteście palaczami, ale ja dopiero teraz to zaczynam odczuwać.
Pożyczysz? Właśnie zrobiłem swojego.
Wcześniej po prostu nie byłem w stanie tego... Węch mi nie działał jakby, węch mi nie działał, inaczej tego nie umiem po prostu <laughs> opisać, albo przynajmniej nie w pełni. I zupełnie inne odczucie jest niż wcześniej. Ale są też minusy tego, bo chyba tutaj komuś wywaliło szambo i okropnie śmierdzi, także czasami lepiej jest po prostu nie czuć i mieć zatkany nos. Jezu, jaki smród. Aż mi się zbiera na, na wymioty. Wcześniej tego nie czułem, a przynajmniej nie tak mocno. Teraz mi się po prostu wchodzi mi w nos. Uff, o Boże, uff.
I wyszedłem właśnie z apteki, kupiłem takie plastry Niquitin, mam tego trochę, rozpakowałem wam, jak to wygląda. Po wyjściu z apteki nie chciałem tego nagrywać, ale dopadł mnie kaszel. Jakoś tak pięćset metrów przeszedłem, prawie wyplułem płuca. Jest źle, jest mega źle. Czuję, jakby te płuca mi się po prostu przeczyszczały, ale był tak silny napad kaszlu, że cała, cały praktycznie chodnik był we krwi. Nie było coś takiego jak tam w zlewie, tylko po prostu się dusiłem i było naprawdę kiepsko. W sensie czułem, jakbym miał wypluć za chwilę płuca. Nie wiem, czy wiecie, co mam na myśli. Teraz mam mniej więcej takie ataki co, <coughs> co trzy cztery minuty. Już mi się zbiera, już czuję, że zaraz będę mieć atak. Nie wiem, czy dojdę do domu, czy będę musiał tutaj gdzieś rozpakować ten plaster i przykleić, bo już czuję, że długo nie wytrzymam bez tego papierosa. Muszę dostarczyć nikotyny do swojego organizmu. Jest naprawdę źle. Musiałem się zatrzymać. Muszę wziąć te plastry. Nie mogę ich otworzyć. Próbowałem tu otworzyć plaster, ale już całego, cały pogryzłem. Ciężko mi się oddycha. Jest coraz gorzej. Coraz, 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 coraz gorzej. Nie otworzę tego plastra, muszę dojść jakoś do domu, bo bez nożyczek się po prostu nie da. Próbowałem go obgryźć. Do domu jeszcze zostało mi pięćset metrów. Wrócę i, i zdam relację, jak się czuję. Okej, przed domem się nie udało, wziąłem jeszcze gumy z nikotyną, więc troszeczkę jest lepiej. Muszę teraz przyłazić ten plaster. Jakkolwiek ciężko mi się oddycha, naprawdę. Zresztą słyszycie, miałem dużo głębszy oddech niż zwykle. Jak wyciągnąć ten plaster. Boję się, że, że zemdleję. Jest plaster. Jak to odkleić? Okej. Odkleiłem plaster. Muszę go wpieprzyć i liczyć na to, że pomoże.
Kurwa.
Ponad czternaście godzin bez zapalenia papierosa, żuję właśnie gumę z nikotyną, mam przyklejony plaster. Odruchy zaczęły się zmniejszać troszeczkę, bo dostarczyłem nikotynę do organizmu, także zaczyna być troszeczkę lepiej niż było wcześniej. Po dwóch godzinach to zaczyna się wszystko normować. Problem został jeszcze z trzymaniem czegoś w rękach. I tej funkcji, którą wykonywałem tak naprawdę od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu razy dziennie, że po prostu brałem fajki i paliłem ją. Czegoś mi brakuje, tak?
No tak wychodzi.
Czegoś mi brakuje w ruchach po prostu moich.
To jest pół sukcesu.
Nie umiem się na tym skupić i nie byłbym w stanie dzisiaj pracować, dlatego zrobiłem sobie taki luźniejszy dzień i nagrywam dla was film, bo nie byłbym w stanie pracować, nie byłbym w stanie napisać piosenki, nie byłbym w stanie zrobić totalnie nic. Przez dzisiejszy dzień gwarantuję wam, że nic nie byłbym w stanie zrobić, totalnie nic. To jest walka z samym sobą, trudność skupić się na czymkolwiek, jest to praktycznie arealne. Skup- skupienie się na czymkolwiek jest po prostu niemożliwe, bo jesteś za bardzo zdenerwowany, ciągle coś cię rozdrażnia, musisz po prostu zapalić. Jeżeli nie zapalisz, będziesz rozdrażniony. No a nie mogę zapalić, także mam nadzieję, że jutro będzie już po prostu tylko lepiej. No ale mogę się mylić. I zaraz się ściemni. Okej, jest jakaś pierwsza w nocy. Miałem tą scenę dopiero nagrywać jutro, ale po prostu nie mogę zasnąć. Znaczy zasypiam i budzę się cały czas i budzę się na drgawkach, budzę się cały zalany potem. E, ciężko mi się oddycha, mega ciężko mi się oddycha. Nie sądziłem, że, że to powiem, ale jest tragicznie. Pomimo tych plastrów i pomimo gumy do żucia, którą wyżułem z nikotyną przed, przed snem, jest mega ciężko.
Kurwa, czemu on się respią? To są świeczki. Wszystko.
Jako mi, jako nałogowemu palaczowi jest mega ciężko, trudno jest nawet mi się wysłowić, mam problemy z wysłowieniem się, także Widzicie, co ze mną się dzieje, widzicie, że no ja nie kontroluję tego, po prostu się bujam, po prostu się bujam, trudno mi jest to pohamować, jestem zdenerwowany, rozkojarzony, może dlatego, że wybudziłem się ze snu, ale raczej wątpię. Jest ciężko. Wyrzuciłem wszystkie papierosy przed chwilą, wszystkie papierosy wrzuciłem przed, przed chwilą do śmietnika, żeby po prostu nie zapalić i połamałem, bo bym wyciągnął ze śmietnika. Czuję, że w tym momencie wziąłbym, po prostu poszedłbym do śmietnika i wyciągnąłbym je ze śmietnika. Będę musiał iść jeszcze wyrzucić tytoń, bo boję się, że, że wejdę po prostu w nocy, wstanę i skręcę nawet z kartki i zapalę.
Kurwa.
Po prostu to jest, to jest taki nałóg. Przynajmniej w moim przypadku nigdy niczego nie było mi tak ciężko rzucać.
Cztery. Raz.
Jeżeli chodzi o alkohol, nie ma żadnego problemu. Jeżeli chodzi o jakikolwiek inną używkę, którą na przykład energetyk, kofeina, nie było żadnego problemu. W tym przypadku jest naprawdę bardzo, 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 bardzo duży problem.
Dobra, trzeba coś kminić, jak tu podłogę zrobić ładnie.
Ogromny problem. Jest tragicznie. Jest bardzo, bardzo źle.
Kurwa.
Stany lękowe, tak, stany lękowe jeszcze. Boję się, że nie wiem, że ktoś wejdzie zaraz, rozwali drzwi, jakieś trzaski mam. Jest grubo, jest grubo.
Ale jest kwadratowo. Tak, raz.
Inaczej, żebyście mnie źle nie zrozumieli.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Dla kogoś to może być naprawdę łatwe. Dla mnie też to było łatwe, bo rzucałem już raz palenie, ale wtedy paliłem około półtora paczki dziennie.
dwanaście.
Przy trzech i pół, bo tyle mniej więcej wypalałem.
Dwanaście. No to, to tak chujowo się liczy.
Raz wypalałem cztery, razy wypalałem trzy paczki.
Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć,
Ten poziom nikotyny, który trzymał mi się w organizmie, był w ogóle na innym poziomie. I teraz jest tragicznie.
Boże.
W porównaniu do tego, co było wtedy, i wtedy rzuciłem palenie rzeczywiście na, na miesiąc czasu bodajże.
dwanaście. Dobra, zajebiście idę. Co mi te teksty dajecie?
Ale potem jakoś powróciłem.
Jednego jeszcze.
Najprawdopodobniej chyba przed Markiem
Bartek przynajmniej pięć dał.
No bo mi się...
powróciłem, bo Marek... Tak, wtedy się zapoznałem z Markiem.
No bo mi się nie zgadzałoby do bloku.
Powróciłem wtedy do palenia.
Hmm.
Nieważne. Teraz... Yy...
W porządku jest ujęta chest i bloki by mi się nie zgadzały.
Teraz co ja muszę powiedzieć? Ja jestem zdeskon... Des... Des... Des...
Dobra, co to trzeba zrobić?
Deskon...
Będzie coś ładnie zrobione.
Nie umiem wymówić tego słowa. Dekoncentracja. Zdekoncentrowany. Tak, jestem zdekoncentrowany. Nie wiem, nie wiem, coś chciałem powiedzieć, ale już nawet nie kojarzę wątku. Nie, nie mogę powstrzymać stóp. Muszę iść wyrzucić te śmieci. Muszę iść wyrzucić te śmieci, bo zapalę. Bo zaraz wezmę kartkę i po prostu zapalę. W tym momencie wiem, że to zrobię. I najlepiej jakbym zasnął. Po prostu jakbym się już położył, zasnął. Tylko że cały czas się wybudzam po prostu ze snu. Okej, od ostatniej wypalonej fajki minął jakoś tydzień czasu. Cóż mogę wam powiedzieć? Miałem to wszystko nagrać pierwszego dnia, niestety nie udało się ze względu na pewne komplikacje, a komplikacje były takie, że po prostu no byłem zbyt rozkojarzony, nie mogłem się skupić na nagrywaniu, mm, miałem
Dobra, ze dwu...
No to jest ładne w sumie.
dreszcze, drgawki, w nocy budziłem się zalany cały potem, także no było po prostu ciężko.
Takie dłuższe.
Ciężko po prostu było zrealizować ten film, praktycznie nierealne. Jeżeli wy będziecie rzucać palenie, no to musicie się liczyć z tym, że, że po prostu nie jest to takie łatwe, jak może wam się wydawać. Szczególnie jak jesteście nałogowymi palaczami, także może być to ciężkie w tym przypadku. Cóż, dla mnie to nie był naj, najłatwiejszy okres w moim, w moim życiu, a w zasadzie najcięższy. Cóż, mam nadzieję, że nie popadniecie w takie same nałogi, mam nadzieję, że ten film będzie dla kogoś przestrogą. No i cóż, widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia Państwu.
Co to za film? To brzmiało jak niezły bait. Było baitem, nie wiem.
Płynę sobie na spokojnie, chcę przeżyć ten dzień. Jestem wolna i za młoda, aby dziś to mieć. Chcę do życia wpisać kody i się bawić, ej. Chcę w życiu więcej swobody, bo za mało jej. Ona chciała zgody, kiedy zobaczyła mnie. Jak stałam na scenie, ona w tłumie ludzi gdzieś. Krzyczałabym, śpiewała całą noc, cały dzień. Potem podleciała do mnie i mówiła, że wiem, że strasznie boli.
Dobra, z reklamami zajebanymi, jak to wyłączyć. O kurwa, dużo wiesz. Tyle wiesz. Dobra, co się dzieje? Powiadomienia, co się stało? Wysłany film Tymek, lekarstwo. O, jakaś nowa nuta, przesłuchajmy. Co tu jeszcze jest YouTube? Ile osób na, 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 na live'ie? Mój kanał. No, tu jest live, zajebiście.
Zabieram
Jedna osoba oglądająca. O, ktoś mnie ogląda, dzięki.
zabawki, te polepione kartki, po jednym z tych melanży, co skończy się.
Lajka zostaw, mordeczko. Chojnacki, o kurwa, i cyk, cztery po pięć.
Zabieram zabawki, te polepione kartki, po jednym z tych melanży, co skończy się.
Siema czarny, dwadzieścia pięć jak na razie. Ale wy zajebiście liczycie. Jedna osoba oglądająca, o, ktoś mnie ogląda, dzięki.
Zabieram zabawki, te polepione kartki, po jednym z tych melanży, co skończy się.
No.
Zapalmy jeszcze coś, zapalmy za te błędy, którędy mam iść, kiedy droga nie tędy.
Do i zarąbiście. Wszystko pod kontrolą. To ja, ty, co ty?
Zamykam oczy,
Ja żadnych pieniędzy nie mam, najpierw muszę zarobić, żeby mieć. O, powiedziałem i od razu plus dwie łapeczki. No dziękuję wam, mordeczki. Dzięki temu nie będę przeklinał. Do kiedy? Do siedemnastej. Do siedemnastej postaram się. cztery minuty. O, sorry, nie mogę głośno gadać, bo młoda śpi. Dobra, ta piosenka jest jakaś słaba. Żeby nie powiedzieć źle. To tu jeszcze biblioteka może. Nie, playlisty, gdzie to będzie? Tutaj? O Jezu, gdzie to, to włożyłem rano? Rano, na Bimpsie. <laughs> Yy, uno momento. Gdzie będą playlisty? Co to jest? Subskrypcje tysiąc, przesłane filmy siedem, polubienia dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, playlisty siedem. Dobra nuta może, to było to? Czy to było to? Oj, to mogło być to. Patrz, to, o, to jest to. No i dobra, dobra nuta będzie lecieć chyba.
No ale zaczynam od teraz. Bo teraz dopiero wszedłem na czat. Mogłem nie wchodzić i by nikt nic, nikt by nic nie wiedział.
Now you know you shoulda ducked, nigga. Now you falling for my uppercut.
No i w czym problem, jakby nikt nic nie wiedział?
Fuck, so what's up, nigga? Now you know you shoulda ducked, nigga.
Ja czyściej na serduszku bym miał i w ogóle.
Now you falling for my uppercut.
Dobra, pięknie, ładnie. Jak to wygląda na streamie?
Fuck, so what's up, nigga? Now you know you shoulda ducked, nigga.
Mm, o, pięknie. Psa widać.
Now you falling for my uppercut. Fuck, so what's up, nigga?
A co tu się stało?
Now you know you shoulda ducked, nigga. Now you falling for my uppercut.
No, odbija mi.
Fuck, so what's up, nigga?
Powoli się nie słyszę.
I see so many motherfuckers wanna take a piece.
No, tu jest Zezol? Gdzie jest Zezol?
Coming equipped with some shit niggas just can't believe.
Ktoś mi ukradł Zezola.
I pull a trick from my sleeve, now kamikaze, I'm over that nigga.
Tu jest Zezol.
Now come out identify the body.
Co jest Zezol?
My middle finger to you hoe niggas, run up on me and I'll be forced to let nigga, nigga.
Dobra, muza jest za głośno, to już wiem. Ściszam.
I ain't the one you wanna try. Why I saying hi, hit the blunt and watch these motherfuckers die.
Uwaga, jeszcze trzy minuty bez przekleństw. Challenge accepted.
Who's running the streets? I said ain't cocaine, cause in the dope game, niggas that die for they propane.
Jak to ładnie zrobić?
Another hustler making major cash to the punk police, come raise your ass. Now you stretched doing fed time, and it's a bitch cause the judge gave you eight years.
Dobra, tu już jest tak, to może jest tropikalny.
You doing six and we know that you can't hang.
A ja co tu dodałem? No tropikalne to nie.
You a trick, rolled over, turn snitch like a bitch.
Z brzuzek zrobię.
Now you know you shoulda ducked, nigga. Now you falling for my uppercut.
E, no bez kitu z brzuzek.
Fuck, so what's up, nigga? Now you know you shoulda ducked, nigga. Now you falling for my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? Now you know you shoulda ducked, nigga. Now you falling for my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? Now you know you shoulda ducked, nigga. Now you falling for my uppercut.
Coś takiego.
Fuck, so what's up, nigga? They got a nigga in the dice game. I'm feeling lucky, but the nigga's just a little bigger. You tryna fuck me? I'm my cash, I'm a blast, nigga. He don't know I gotta tell you like the last nigga. Got no need, no need to run for the trunk.
Na razie przymiarka.
I get him up. Left to right, my uppercut, I hit him up, up, up. I'm known to walk the streets on any block, block. I love my niggas, but I ain't putting down my Glock. The gunshots ring when I lose, nigga. And ooh, nigga, I'ma show you not to ever play a true nigga. <laughs> Lay it down just to prove it.
Aha, takie elka wychodzi.
And fuck the rapping, motherfucker, we can do this.
Dobra, tego na razie nie.
Do this.
Tam jeszcze dokończę. Dobra, taka eleczka ładna. Teraz jakoś to wypełnić trzeba.
Now you know you shoulda ducked, nigga. Now you falling for my uppercut.
Dobra, dobra.
Fuck, so what's up?
Jak ja siebie słyszę? Jeszcze dokończę. Dobra, taka eleczka ładna. Teraz jakoś to wypełnić trzeba. Uuu, czemu są lagi? Czemu czat nie pisze, że są ściny? Jakoś to wypełnić trzeba. Czemu czat nie pisze, że są ściny na live?
Now you falling for my uppercut. Fuck, so what's up, nigga?
I są ogromne ściny, o co chodzi?
Now you know you shoulda ducked, nigga. Now you falling for my uppercut.
Coś takiego. Co to się stanęło? Trzeba będzie reseta zrobić. Jak jest na O B S-ie? Uuu, lipa jest. Jest straszna lipa na O B S-ie. Co to się stanęło? Uhuhu.
Fuck, so what's up, nigga? They got a nigga in the dice game.
O B S jest na czerwono.
I'm feeling lucky, but the nigga's just a little bigger. You tryna fuck me on my cash, I'm a blast, nigga.
No to chyba po live'ie na dzisiaj.
He don't know I gotta tell Like the last nigga. Got no need, no need to run for the trunk.
Na razie przymiarka.
I get 'em up. Left to right, my uppercut,
Dobra, live, ja robię reseta. Albo nie.
my niggas, but I ain't the gunshots rang when I lose, nigga, and ooh,
Teraz zobacz.
User joined your channel.
Pika, pika.
Yy, nie mogę przekląć.
Aha, L K
A nie, siedemnasta.
Dobra, tego na razie nie.
Pierdolona bomba z nocnika.
Tam jeszcze dokończę.
Czemu nie mogłeś do siedemnastej?
No bo dostałem taki challenge, że oni piszą, że ja przeklinam i że pięć złotych, nie?
Dobra, taka eleczka ładna. Sobie to wypełnić trzeba.
I, na, i wyliczyli, że dwadzieścia pięć złotych już muszę zapłacić. I ja powiedziałem, że challenge accepted,
To!
Dobra, dobra.
do siedemnastej nie przeklinam.
Ja się go słyszę.
A ja muszę zrobić reseta, bo jest O B S na czerwono.
Dokończę.